W odpowiedzi na prośbę naszych klientek marka Neno zdecydowała o wprowadzeniu na rynek dwóch modeli laktatorów hands-free. Pierwszym z nich to pojedyncza wersja laktatora o nazwie Neno Perla, a druga wersja tego laktatora to Perla Twin, gdyż jest on podwójny. Laktatory hands-free umożliwiają komfortowe odciąganie mleka bez używania rąk. Wystarczy zakupione urządzenie włożyć do miseczki stanika, wcześniej odpowiednio dobrać rozmiar lejka, uruchomić odpowiedni tryb i korzystać z komfortu, jaki daje nam taki właśnie laktator. Czego możemy spodziewać się w pudełku nowych laktatorów marki Neno? Zarówno Neno Perla, jak i wersja Perla Twin są to laktatory trzyfazowe. W każdej z trzech faz klientka ma możliwość regulowania poziomu intensywności działania tego laktatora w aż 9 różnych poziomach, czyli każda z nas jest w stanie w taki sposób używać laktatora, aby w sposób komfortowy, bezbólowy odciągać mleko. Co do budowy laktatora, jest ona bardzo prosta, dzięki czemu możemy go zmontować zaledwie w kilka chwil. Główny element tego urządzenia to akumulator osadzony właśnie w tej części elektronicznej. Mamy tutaj bardzo intuicyjny panel dotykowy. Przycisk Power umożliwia nam również zatrzymanie tego laktatora, na przykład na chwileczkę, kiedy chcemy przerwać proces odciągania mleka. Mamy również przycisk, dzięki któremu jesteśmy w stanie samodzielnie ustawić laktator na daną fazę. To właśnie jest ten przycisk. Tak brzmi faza druga, czyli faza głębokiego odciągania. Faza, którą pokazywałam przed chwileczką, to jest tak zwana faza stymulacji, która po 2 minutach przechodzi automatycznie w fazę właściwego odciągania, która imituje tak zwane ssanie odżywcze malucha. Nasz laktator jest laktatorem trzyfazowym, co oznacza, że po fazie głębokiego odciągania możemy go przestawić na tak zwany tryb mieszany, dzięki czemu efektywnie opróżnimy pierś, bo jest to bardzo istotne z punktu widzenia wytwarzania mleka mamy, dlatego że pierś, którą się do końca opróżni, produkuje tego mleka w następnym etapie znacznie więcej. Jeśli chodzi o budowę laktatora Neno Perla, to podobnie jak wszystkie nasze inne modele, ładujemy akumulator przez okres 2 godzin, aby uzyskać pełny poziom naładowania baterii. Dokonamy tego z pomocą dołączonego kabla USB-C. Elementem, który możemy dowolnie, w zależności od naszych potrzeb regulować, jest średnica tunelu lejka. Rozmiarem, który jest fabrycznie zamontowany w tym urządzeniu, jest średnica 26 mm. Ale dzięki dołączonym reduktorom możemy ją pomniejszyć albo do 22 mm, A jeśli ona nie jest dla nas optymalna, możemy ją pomniejszyć nawet do 19 mm. Bardzo istotnym elementem laktatora jest membrana. Membrana, jak pewnie Państwo wiecie, znajduje się w każdym naszym laktatorze. To właśnie ona zapewnia bezpieczeństwo sanitarne i higienę mleka mamy. Dzięki stosowanej membranie żadne patogeny, które potencjalnie mogłyby się znaleźć w pompie laktatora, nie mogą wniknąć do mleka mamy. Jest to oczywiście jeden z tych elementów, który przed i po użyciu wymaga odpowiedniej pielęgnacji, czyli mycia oraz dezynfekcji. Montaż laktatora jest bardzo prosty i intuicyjny. Na konektorze po wyjęciu membrany mamy od spodu, jak w każdym innym modelu, istotny element laktatora, jakim jest zaworek. Uczulamy tutaj, aby zaworek był każdorazowo po użyciu zaraz w wodzie zanurzony, po to, aby się nie skleił, gdyż sklejony zaworek potrafi nastręczyć mamom dość dużo problemów związanych z utrzymaniem laktatora w czystości. Dlatego ważne jest, aby pamiętać o takiej codziennej, prawidłowej pielęgnacji laktatora. Pojemnik na mleko dołączony do laktatorów Neno Perla ma również w zestawie zatyczkę, dzięki czemu po sesji odciągania możemy w higieniczny sposób zamknąć go z pomocą dołączonej przykrywki, a następnie, w zależności od tego, jakie mamy plany postępowania z naszym mlekiem, możemy to mleko przelać do woreczka i zamrozić, umieścić taką partię odciągniętego mleka w lodówce po to, aby potem je podgrzać i podać maluchowi, albo bezpośrednio po odciągnięciu przelać na przykład do butelki i podać naszemu maluszkowi. Wsparcie zespołu Neno dla wszystkich mam nie kończy się w chwili zakupienia danego produktu. W sytuacji, w której mama zaczyna odczuwać zawodne działanie laktatora, może, skorzystając z naszej strony www.neno.pl w dedykowanej zakładce, skontaktować się z naszym serwisem konsumenckim, dzięki czemu w ciągu 48 godzin otrzyma ona urządzenie zastępcze, aby dalej mogła cieszyć się laktacją. Wszystko jest zgodne z mottem naszej marki. Doskonale wiemy, że every mom is a superhero.